Też raport Res Futury, Europejski Kolektyw Analityczny, to jest w, w obszarze bezpiecznego, bezpieczeństwa informacyjnego, przepraszam. No i y, okazuje się, że ostatnio, przez, przez ostatnie najpopularniejszym tematem jest, wie pan co?
Proszę mnie oświecić.
Oświecam. Karol Nawrocki, jego wygrana. I uwaga, jak można wyczekać, wyczytać z raportu, dla internautów głównym argumentem, dlaczego postanowili go wspierać, było jednak, uwaga, poparcie Donalda Trumpa dwadzieścia sześć procent. A jak się pytało różnych polityków, no zwłaszcza z Koalicji Obywatelskiej, czy w ogóle z obozu rządzącego, czy to może jakoś, nie wiem, pomóc również wygranej Karolowi Nawrockiemu, to mówili, nie, no gdzie, no w ogóle poza tym, no przepraszam bardzo, jakie to poparcie, że tam zrobili sobie zdjęcie w tym Waszyngtonie, no to co to za poparcie generalnie?
I tutaj mam wielki żal do nowo wybranego prezydenta, dlatego że ten wątek był poruszany podczas jego rozmowy z Sławomirem Mentzenem. Dla mnie to był oczy-, oczywisty zabieg pro pan Nawrocki, czyli poparcie mhm. prezydenta Stanów Zjednoczonych. Wiadomo, że jest potężnym, pro, takim pozytywnym uderzeniem dla kandydata. Szkoda, że do tego nie, przyz-, nie przyznał się pan Nawrocki i mówił, że pojechał do Stanów Zjednoczonych załatwiać sprawy, a nie była to część kampanii. Oczywiście, że była to część kampanii i szkoda, bo to są takie małe rzeczy, które w sumie tak naprawdę niczego by nam nie zmieniły, a niepotrzebnie wrzucają jakąś taką, taką kropelkę niepewności do czegoś, co wydaje się być oczywiste. Natomiast cieszę się, że mamy prezydenta Stanów Zjednoczonych, który, który obecnie oficjalnie popiera, gratuluje naszemu prezydentowi i widzi, i widzi w wyborze Polaków.
No nie on jeden. No i inni przywódcy też gratulowali.
No tak, i, i wi, wi, widzi, no zdaje się chyba pan premier Donald Tusk jeszcze nie, nie pogratulował oficjalnie.
A to może mi coś umknęło rzeczywiście, że na X-ie nie było żadnych...
To warto by, warto byłoby to sprawdzić, bo mam wrażenie, że do dzisiaj chyba premier naszego kraju oficjalnie nie pogratulował nowo wybranemu prezydentowi.
Tak?
A to byłoby symboliczne.
To jeszcze, to jeszcze wracając...
Pani Ursula von der Leyen już zdążyła.
Tak, to prawda.
Ach, to w takim razie, jeżeli pani Ursula von der Leyen już, już powiedziała, że tak, to tak, to pan premier Donald Tusk pewnie powtórzy.
To wystarczy, tak? No to już takie naprawdę stawianie, stawianie, stawianie niby znaku równości.
Przepraszam, byłem okrutny.
Ale jak prezydent może doprowadzić do tego, żeby od, został odrzucony Zielony Ład? No nie może generalnie. Politykę zagraniczną prowadzi rząd.
My analizowaliśmy to.
Więc czy to nie jest po prostu jednak obiecywanie gruszek na wierzbie? No bo na tym również swoją kampanię oparł Karol Nawrocki. No popierany również przez waszych e, wyborców właśnie dlatego.
Pani redaktor, w polityce nie ma rzeczy niemożliwych. Po to jest, po to są politycy, po to są prezydenci, po to są premierzy, żebyśmy wprowadzali pewne zmiany do pewnych układów. Do układów, które obecnie są w Unii Europejskiej, czyli pro Zielony Ład. Są rzeczy, z których nam będzie łatwo się wycofać. Są będą również takie momenty, gdzie my będziemy mogli wrzucić żwir w szprychy, żeby to się wykoleiła Unia Europejska w jakichś konkretnych tematach.
Ale dlaczego miałaby się wykleić?
Na przykład utrudnianie wdrożenia pewnych dyrektyw, czy utrudnianie wdrażania pewnych umów jest czymś również, co może nam przynieść pewne, pewien skutek. Po pierwsze, będziemy mieć więcej czasu na to, żeby znaleźć inną formułę na rozwiązanie jakichś problemów. Z drugiej strony nie będziemy się łatwo poddawać Unii Europejskiej. Przykład pierwszy z brzegu, umowa Mercosur. Dzisiaj po, po tym spotkaniu tej wielkiej czwórki, zdaje się, wyszedł, chyba to powiedział pan, pan premier, pan wicepremier, że zastopowano umowę Mercosur. To jest absolutna bzdura, absolutna nieprawda, absolutna Manipulacja. Umowa Mercosur na tą chwilę ma się dobrze. Jedyna, jedyne właśnie państwo, właśnie dwa państwa, które powiedziały nie i które próbują zatrzymać, to jest Polska, Polska i jeszcze podobno Francja, ale podobno ktoś wiedział, ale nikt jeszcze tego nie dotknął.
I Węgry?
I teraz chodzi o tą manipulację. Teraz my mówimy, że coś zastopujemy i Bru- Bruksela wiadomo, że nie pozwoli na to, żeby Polska w, w łatwy sposób to za, zablokowała, więc zrobią wybieg. Podzielą tę umowę na dwie części. Pierwsza część będzie dotyczyła tego, co może Unia, o czym może Unia decydować bez zgody Polski, czyli na przykład o, o cłach, i podzielą to na część taką typowo już techniczną, gdzie my będziemy ewentualnie mogli coś blokować. Co to, czym to będzie skutkować? Ano tym, że ten Mercosur być może w grudniu w takiej formule, jak jest teraz, nie wejdzie. W związku z tym my musimy też informować Polaków, że zgadzam się z panią redaktor, że zastopowanie Zielonego Ładu będzie bardzo trudne, nie będzie one proste. To nie jest kwestia podpiszę albo nie podpiszę.
Nie, to jest, to jest kwestia też biznes, to nie, to jest też kwestia biznesowa, bo na przykład Niemcy chcą na przykład być takim zagłębiem produkcyjnym, z tego co pamiętam, do turbin wiatrowych, na przykład pomp ciepła.
To jest po prostu wojna. To jest oczywiście.
Francja też ma jakieś tam swoje inwestycje, chyba bodajże w atom, nie na tym tak, czy tam bezemisyjną motoryzację, więc Węgry również mają swoje jakieś tam plany, bo oni chyba chcieliby no tak w kierunku Chin się zwrócić w tym momencie, no więc to, to nie będzie łatwo zastosować, bo zawsze jest, nie wiadomo o co chodzi, to zawsze o to samo, o pieniądze.
A mi się marzy, żeby to Polska była tą potęgą. Ja rozumiem, ja rozumiem. Panie redaktor, jesteśmy w świecie polityki, tu nic nie jest łatwe.
No,
Ja rozumiem, że są rzeczy, które...
że w ogóle życie nie jest łatwe.
Ja rozumiem, że są rzeczy, które będą wymagały bardzo trudnych decyzji. Ba, uważam, że, że przed nami w ciągu najbliższych dwóch lat sytuacje, z którymi się jeszcze Polska nie mierzyła, bo możemy doprowadzić do sytuacji, że rzeczywiście prezydent nowo wybrany, zobaczymy, czy tak będzie, nie podpisze czegoś, czego wymaga Bruksela i będzie to na twardo, po prostu nie podpisze, nie będzie kwestii żadnego lobbowania, nie będzie kwestii żadnego skutecznego nacisku. Zobaczymy, jak się zachowa Unia. Będziemy być może przerabiać znowu jakieś formy politycznego szantażu, formy szanta- szantażu poprzez K P O, jak, przez jakiekolwiek inne instrumenty finansowe. Będzie na pewno niełatwo, ale mamy świadomość i dziękuję Polakom za to, że poszli na wybory. Mamy świadomość, kogo Polacy wybrali. Mamy świadomość, co zrobi rząd. Mam też w głowie wypowiedź pana premiera Donalda Tuska. Nie wiem, czy pani redaktor ją słyszała. Ona jest sprzed kilku już długich miesięcy, kiedy powiedział, że w sytuacji, jeżeli nie będą mieli swojego prezydenta, to do, który, do niektórych decyzji nie będą im potrzebne ustawy. Nie wiem, czy pani redaktor kiedyś to słyszała.
Czyli rozporządzenia w takim razie, tak?
No, ale, ale ja raczej to odczytałem w formule, będziemy robić coś, czego, czego nie będzie wymagać, co nie będzie wymagać ani ustawy, ani rozporządzenia, po prostu sobie będziemy państwem w państwie, będziemy sobie łamać prawo. Jak to, jak to przynajmniej tak odczytałem. Więc, więc jeszcze raz powtórzę. Obawiam się, ale patrzę na to również z nadzieją, że jeżeli, jeżeli nowo wybrany prezydent
Ja nie przypominam sobie takiej wypowiedzi, ale może ją przeoczyłam generalnie. Pamiętam, jak, pre, jak premier mówił o e, demokracji walczącej.
jest na pewno, jest na pewno.
To te, to tę wypowiedź, to tę wypowiedź to doskonale pamiętam.
To jeszcze jest inna z, wie- z wiecu. Widziałem ją osobiście.
Z wiecu, tak?
Tak. Ze spotkania z wyborcami.
No to ja muszę przyznać, że tutaj mnie pamięć zawodzi, więc y, y, mogę tylko powiedzieć, no biorę to, co pan powiedział za... za...
Albo pani redaktor po prostu nie widziała, więc już nie, nie zwalajmy na pamięć.
Nie, no, no wie, powinnam, wieć, nie.
Wygląda pani na młodą osobę, więc nie, ja raczej bym o tej pamięci nie mówił.
Powinnam wiedzieć, znać wszystko na pamięć, taka jest prawda. Powinnam, że można, powinno się mnie obudzić o godzinie dwunastej w nocy i powinnam po prostu recytować jak Jak Litwo, ojczyzna moja.
Oj. Ty jesteś jak zdrowie.
<clears throat> Ty jesteś jak zdrowie, tak jest. <clears throat> Więc wracając do Zielonego Ładu, więc to trochę takie były absolutne obietnice na wyrost. No fakt, fakt, no fakt faktem, że też na przykład w ramach, no przecież słyszałam też wielokrotnie, też pytałam w tym programie posłów Koalicji Obywatelskiej, co z E T S dwa, no bo to też ma wejść, ta, ta nowa część ma, te, tych ustaleń ma wejść w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, a to będzie oznaczać podwyżki po prostu.
Absolutnie się nie zgadzam. Absolutnie się nie zgadzam. Ale panie redaktor, ja się nie zgadzam z takim podejściem, że my nie możemy się wycofać z Zielonego Ładu albo my nie możemy czegoś zastopować. Ustawa metanowa, kilka...
Ja powiedziałam, że to będzie bardzo trudne i nie, nie, jakoś nie widzę, żeby prezydent, że prezydent miałby to zrobić.
I bardzo się cieszę, że to będzie.
No tutaj tego nie widzę.
Ale prezydent nigdy, nigdy oczywiście nie działa w jakimś oderwaniu od pozostałej części posłów. W związku z tym, jeżeli będzie coś, co będzie chronić Polaków, to zakładam, że się znajdzie również grupa posłów, którzy będą również w jakikolwiek sposób wspierać. Ja nie mówię teraz absolutnie, żeby to nie zostało wyrwane z kontekstu, że my będziemy wspierać prezydenta, natomiast wie, wiemy, że rzeczy nie będą proste i trzeba będzie więcej żołnierzy niż tylko prezydent, który będzie chciał coś zmienić. Kilka dni temu mieliśmy w, w Sejmie ustawę metanową i możemy przejść obojętnie i powiedzieć, ona musi wejść, kopalnie muszą ograniczać metan. W dwa tysiące trzydziestym pierwszym roku musimy wydobywać tylko trzy tony na tysiąc ton wydobywa-, wydoby-, wydobywanego węgla. Zwykle mi ten wyraz sprawia trudności.
Są jeszcze gorsze wyrazy.
Jakie?
Do, no na przykład stół z powy, ławy. O właśnie, widzi pan.
Sam blat, wystarczy powiedzieć i już jest.
No, no. No ale no jednak trzeba ćwiczyć wymowę.
Wracamy, wracamy do... Kto jak to, ale pani redaktor z pewnością ma te ćwiczenia ze sobą. Yy, wracamy do tego metanu.
Ćwiczę cały czas.
I teraz albo przejdziemy obojętnie i nic nie zrobimy, powiemy dobrze, trudno, będziemy wszyscy płacić więcej za ten węgiel, będziemy go mniej wydobywać, będziemy go więcej importować, albo powiemy nie. Jesteśmy politykami, jesteśmy odpowiedzialni wobec naszych wyborców za sytuację, wiemy, że jest trudno, wiemy, że jesteśmy w, w trudnej sytuacji i albo teraz coś zrobimy, potrząśniemy tą całą Unią Europejską, potrząśniemy Polską.
Ale to wy chcecie być w Unii Europejskiej, czy nie?
Chcemy być w Unii Europejskiej, ale bez, nie w sytuacji takiej, że my będziemy mieć coraz mniej do powiedzenia, będziemy coraz więcej kompetencji prze, przekazywać Brukseli, bo niestety w ostatnich latach tak wyglądało.
No ale większość Polaków i zatem cały czas jest to są, jest tak euro, euroentuzjaści.
Ale właśnie dokładnie to powiedziałem. Chcemy być w Unii Europejskiej, ale nie w sytuacji...
No tak, ale cały czas po prostu wam coś nie pasuje. A to jest źle, a tamto jest źle, a tamto jest źle.
A panie redaktor, no ale to źle? Przepraszam bardzo, jeżeli y, jesteśmy w sytuacji takiej, że my tracimy coraz więcej kompetencji i mówi o tym, i mówi o tym Bruk- Bruksela, a w Brukseli prac...
Tylko, tylko są tacy, którzy podejrzewają, że ponieważ jest nieustająca krytyka z waszej strony, no to, że w końcu będziecie chcieli, nie wiem, zarządzić na przykład referendum.
Jeżeli, no jeżeli ktoś tylko chce wyłącznie oczekuje od polityków, że będą głaskać zawsze eurokratów z Brukseli, to proponuję Koalicję Obywatelską.
Nie, to, to też nie.
My jesteśmy osobami, które jeżeli widzą, politykami, którzy widzą, że coś się dzieje nie tak, to po prostu o tym głośno mówimy. My jesteśmy wybrani w demokratycznych wyborach, a większość eurokratów to nie, to nie są osoby wybrane w demokratycznych wyborach. Tym się różnimy. Po prostu nie chcemy, żeby ktoś
Nie no, ci